Witam wszystkich po przerwie. Wznawiamy obrady. Kworum mamy, jest nasza większość. Może ci, co przedłużyli sobie przerwę, może dojdą, albo nie. Przechodzimy w tym momencie w porządku obrad do podjęcia uchwał. Pierwszą uchwałą, którą mamy do podjęcia, jest przyznanie medalu Zasłużony dla Wołomina. Ja odczytam Państwu protokół ze spotkania kapituły medalu Zasłużony dla Wołomina w dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące piętnastego roku, czyli wczoraj się odbyło spotkanie. Zgodnie z paragrafem sto sześć Statutu Gminy Wołomin wnioski o nadanie medalu Zasłużony dla Wołomina rozpatrzone prze-, zostały przez kapitułę, w skład której wchodzą przedstawiciel Rady Miejskiej Wołomin Leszek Czarzasty, przewodniczący Rady, przedstawiciel burmistrza Wołomina Roman Kroner, sekretarz gminy Wołomin, przedstawiciel jednostek pomocniczych gminy Wołomin pani Urszula Brodacka, sołtys wsi Czarna. Medal Zasłużony dla Wołomina przyznawany jest za dokonania dla gminy Wołomin i jej mieszkańców na płaszczyźnie zawodowej i społecznej, osobie fizycznej lub osobie prawnej. Kapituła zapoznała się z wnioskami o przyznanie medalu Zasłużony dla Wołomina, jakie wpłynęły w edycji tego odznaczenia w dwa tysiące piętnastym roku dla Anny Wojtkowskiej, księdza Sylwestra Sienkiewicza, Eugeniusza Dębińskiego, parafii pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika w Wołominie jako osoba prawna, pani Heleny Maguza i Jerzego Mikulskiego. Po przeanalizowaniu uzasadnień wniosków przedstawionych kandydatur, kapituła wnioskuje do Rady Miejskiej w Wołominie o przyznanie medalu Zasłużony dla Wołomina osobom fizycznym Annie Wojtkowskiej, księdzowi Sylwestrowi Sienkiewiczowi, Eugeniuszowi Dębińskiemu, Helenie Maguza, Jerzemu Mikulskiemu. Osobom prawnym parafia pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika w Wołominie. Zgodnie z paragrafem sto siedem ustęp jeden Statutu Gminy Wołomin przyznanie medalu Zasłużony dla Wołomina nastąpi na podstawie uchwały Rady Miejskiej w Wołominie, a wręczenie odbędzie się podczas tegorocznych obchodów Dni Wołomina. Podpis członków kapituły. Ja może tylko powiem, że rozpatrując te wszystkie zgłoszone osoby, kapituła tutaj no, jednogłośnie stwierdziła, że mamy wyjątkowy rok, rok samorządowca, dlatego postanowiliśmy, żeby wyjątkowo w tym roku te osoby, które zostały zgłoszone, zacne osoby po prostu nagrodzić tym medalem. Czy ktoś z Państwa by chciał jeszcze zabrać głos w tej sprawie? Pan Andrzej, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Państwo radni, ja bym prosił pana przewodniczącego Rady, a jednocześnie przewodniczącego kapituły o podanie to, co zwykle było robione przy takich okazjach, żeby podać, kto składał wnioski w ramach popierania poszczególnych kandydatów. To wiele czasu nie zajmie, a, a pewnie tutaj dużej dyskusji i tak nie, nie przewiduję, ale warto takie rzeczy, no przynajmniej na tyle radnym przekazać i Państwu wszystkim. Kto, kto po prostu składał wnioski, bo, bo...
Już odczytuję.
Dziękuję bardzo.
Yy, więc tak, yy, dyrektorzy placówek oświatowych yy, złożyli propozycję dla pani Anny Wojtkowskiej, yy, mieszkańcy gminy Wołomin dla księdza Sylwestra Sienkiewicza, Fundacja Pomocy Osobom yy, Niepełnosprawnym Arka dla pana Eugeniusza Dębińskiego, mieszkańcy gminy Wołomin dla parafii pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika w Wołominie, Klub Radnych Porozumienie Samorządowe dla pani Heleny Maguza, Klub Porozumienie Samorządowe Radnych e, też dla pana Jerzego Mikulskiego, dla, dla pana Jerzego Mikulskiego również złożył i Wołomińskie Towarzystwo Samorządowe S K W dla pana Jerzego Mikulskiego i Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Wołomińskiej dla pana Jerzego Mikulskiego. Był jeszcze wniosek osoby pana Ryszarda Madziara dla pana księdza Sylwestra Sienkiewicza, ale on nie spełniał wymogów formalnych, bo podpisany był przez jedną osobę. To są wszystkie wnioski, które wpłynęły, de facto wpłynęły właśnie na te osoby, które kapituła uznała, że nagrodzimy je wszystkie.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś chciał zabrać głos? W takim razie y, mamy przygotowane uchwały.
Panie Przewodniczący, my to głosujemy blokiem, tak? Czy...
Nie no, y, każda uchwała jest oddzielna, więc musimy sześć uchwał podjąć. Y, nie wiem, uchwał nie głosuje się blokiem. Y, no nie, nie, raczej, panie mecenas, to raczej uchwałę, każda uchwała musi być indywidualnie przegłosowana, tak? Ja oczywiście, ja, ja zgłaszam wniosek formalny sam o nieczytanie projektów uchwał.
To, to, to może tak jak pan Wereda trzeba.
Yy, jakieś pytania do wniosku formalnego? Nie widzę. Kto jest za wnioskiem formalnym? Proszę o podniesienie ręki do góry. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Ktoś się wstrzymał? Nie widzę.
Jeden się wstrzymał.
A, Mariusz Stępiński. Dobrze.
Dobrze, bardzo teraz proszę już o uwagę. Przechodzimy do e, głosowania nad uchwałami w sprawie przyznania medalu zasłużony dla Wołomina. Więc uchwała Rady Miejskiej z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące piętnastego roku w sprawie przyznania medalu zasłużonego dla Wołomina. Ja tylko będę czytał paragraf pierwszy. Rada Miejska w Wołominie za wybitne dokonania na płaszczyźnie zawodowej i społecznej dla gminy Wołomin i jej mieszkańców przyznaje medal zasłużony dla Wołomina w kategorii osoba fizyczna pani Annie Wojtkowskiej. Kto z pań Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Ktoś jest przeciw? Nie widzę. Ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję. Następna uchwała w sprawie przyznania medalu zasłużony dla Wołomina. Medal zasłużony dla Wołomina w kategorii osoba fizyczna księdzu dziekanowi Sylwestrowi Sienkiewiczowi. Kto z Państwa, Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została przyznana jednogłośnie. Przyjęta. Następna uchwała w sprawie przyznania medalu zasłużony dla Wołomina. Medal zasłużony dla Wołomina w kategorii osoba fizyczna panu Eugeniuszowi Dębińskiemu. Kto z pań Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Czy ktoś się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Następna uchwała w sprawie przyznania medalu zasłużonego dla Wołomina. Medal zasłużony dla Wołomina w kategorii osoba fizyczna pani Helenie Magusie. Proszę, kto z pań Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. W sprawie przyznania medalu zasłużonego dla Wołomina. Medal zasłużony dla Wołomina w kategorii osoba fizyczna panu Jerzemu Mikulskiemu. Kto z pań Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Ktoś jest, czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. W sprawie przyznania medalu zasłużony dla Wołomina. Medal zasłużony dla Wołomina w kategorii osoba prawna parafii pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika w Wołominie. Kto z pań Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. W tym momencie zakończyliśmy punkt pierwszy uchwał.